Stoimy na tle dekalogu wolności. Wolność słowa, wejście do siedziby wprost, wolność mediów i internetu, antykomor, wolność zgromadzeń, użycie gazów i broni gładkolufowej za Platformy, wolność sumienia, profesor Chazan.
Dziwnie to rozumiane, dlatego że jeżeli mówimy o profesorze Chazanie, to właśnie on nadużył swojego prawa, łamiąc prawa obywatelskie i także wolność, także wolność wyboru, także wolność wyboru.
Nie, sąd powiedział, że absolutnie niczego nie nadużył.
Absolutnie fundamentalne prawo, które przysługuje każdemu, jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną. Jeżeli chodzi o działania prokuratorskie, to również nie można pozbawić działań właściwym organom śledczym. Natomiast tam, gdzie nadużywane jest prawo, a mówię tu o władzy, czyli takich, które w nieuzasadniony sposób także stosują bądź represję, bądź użycie siły. I mówię to o przynajmniej kilku takich przypadkach, które miały miejsce także za rządów prawa naszego, czyli Platformy Obywatelskiej, to ja zawsze będę stał po stronie prawa, praw obywatelskich i zawsze o tym głośno mówiłem. I to w wielu przypadkach. Stąd nie podobały mi się niektóre filipiki czy nawet działania ministra Sienkiewicza. Natomiast jeżeli mówimy o fundamentalnej zasadzie, a więc prawie i ustawach, żaden demokratyczny sąd nie może praw ograniczać. Każdy powinien prawo poszerzać.